Drodzy dzieci, chciłby was poprosy te pro do I wona, do jak u was będę prosy te, będę dwie części. Pierwsza część. Kiedy Poczynała się, się ta mesa. Otec w takomu pierwszych słowach skazał duże ważnyły momenty. Proszę nam choworyć i do czego zaprosuje. Dzisiejsza liturgia słowa, to słowo Boże, to czytania z tego Pisma, jakie my tylko poczule. I tam było o podjaku. I nawid, kiedy był taki spiew. ja może zapytają, co ty zaspiwała, tylko show przed Ewangelią, pamiętasz? Że załek do tego, żeby ludzie wrócili się i zaczęli słuchać Boga. I szoszcze. jeszcze? Jeszcze odnawić Kto pamięta jest z Was? Baczki dumojcie się, pamiętają na pewno. Nie? Na hadaty? Problizno takie słowa. Bożą wolę jest ta, żebyśmy dziękowali w Jezusie Chrystusie Jemu za wszystko. Ja wam konkretnie przeczytam ci słowa, żeby było kropka w kropku. Za wszystko podiaku, bo to jest Boża wola do was w Chrystusie Jezusie. Za wszystko podiaku, bo to jest wola Boża w Jezusie Chrystusie. To wolę wola Boga, Є те, щоб ми дякували, щоб вміти дякувати. В Євангелії було десять прокажених хворих, які багали Ісуса Христа про зцілення. Господь сказав: ідіть до священиків, покажіться, і вони побачили по дорозі, що зцілилися. А скільки повернулося подякувати за зцілення? Один. Один. І що один, тільки прийшов, навіть Ісус питав, а де тих дев'ять всі були очищені. Так. I słuchaj, to u was zapytać, co to jest takie podiaka? W ogóle. Hmm? Jeszcze ktoś? Znajdziesz, jak to można... No, pojaśnijcie mi. Co to jest takie podiaka? Albo no, koledziaków, ja może lepiej tak, Na przykład. W... Dla Leszów. I tu i trzeba podziękować. Mama robi coś dobrego mnie, na przykład dała mnie, na przykład smacznego supu i co należałoby zrobić, co żeby trzeba było zrobić. Podziękować. Podziękować. Co? Jeszcze? Нам подяка, це коли ми виявляємо, по-перше, повагу і те, що нам приємно, те, що зробила ця людина, і ми хочемо їй зробити також як приємно, тому ми їй дякуємо, щоб вона розуміла, те, що вона це зробила не просто так. О, власне, бачите, варто і треба дякувати, щоб ця людина, яка мені добро вчинила, знала, що я це поважаю, ціную, і звісно. I moja odpowiedź, dziękuję, bo ja to dobro otrzymał od tebie. Nie trzeba było, nie było takiego może obowiązku. Ale ja otrzymał takie czy dobro, taką więcej przyjemność. Na przykład, co dali manisty, to zkażite, bądź, że zapytać do pomocy. E, może tak, ważne pytania pierwsze, potem będzie lepsze. Jak często dziękujesz? za Bądź co na przykład e, mami tatowi w szkole tam czy to druziam czy w czy w sadiku za wieczorem za wieczorem tak przybliżone число nie może bo muszę cożnego dnia dzieląc się ile robią dobra tym większe my dziękujemy tak im większe robią dobro tym więcej za dobro trzeba dziękować to duże dobro допомагають Там, наприклад, коли ви там, ну, коли ви не розумієте, яка це буква, ви можете сказати, яка це, і ви зрозумієте зразу. Власне, наприклад. Дякуйте. І подяка буде. Так, що, наприклад, я вчуся, наприклад, даної букви і мені підкажуть, як правильно прочитати. І подякують. і Це багато бачите, навіть можна стільки разів за день дякувати і мати за що дякувати, що навіть важко порахувати. І сьогодні Господь Бог взиває нас і просить, навіть, щоб ми вміли дякувати. Це важливо, бо ця подяка до нас повертається. Є такі люди, які казали, що вдячність це є відкриття вікна до неба. Є такі люди, яка така сказала. Дуже цікаве. І, власне, дякувати. І, наприклад, як ми чули Євхаристія, тобто свята меса, тобто те, то, що ми маємо на вівтарі, це є подяка. Подяка Богові за його благодаті. Це є прослава і це показання подяки це є теж оказання вдячності через те, що я вшановую, цінюю і мені важливо о те добре, яке я отримав. А слухайте, від Ісуса Христа отримуємо зцілення. Przedstawcie sobie, że to, co tam było oskarżonych, jakie były oczyszczeni, ozdrowleni, to też oznacza ludynu, jaka jest grzeszna. I Bóg, kiedy my przychodzimy, błagamy o uzdrowienia, prooczyszczenia. czy może fizyczne zdrowia zdrowie, czy duchowe, to duchowe, to żeby nas zdzielili od grzechu, i to, kiedy robi, ozdrowlaje, to właśnie jedynie, co czeka, to oczywiście w wdzięczności bo my je oczyszczymy, ozdrowimy. To, to nie przestawajmy, i to jest Boża wola, żeby dziękować Jezusowi w I z I co jest ta mesa, Tut, y, nasza wspólnota, podziękuje jest wspólna modlitwa, wieczorem, i dziękuję, i takim y, poważeniem, czy takim widzeniem cześci Bochowi jest też te jak my siebie wedemo reakcję podziękował pokazujemy nie tylko słowami, ale wczynkami. I drugie dzieci choci was poprosić o pomoc w drugiej części. Troszkę, proszę yy, dopowżyćmy do ni, będziemy wczyty się prawidłowo trzymać ręce i przystępaty do przyczestia. Kto może zwyczajno przystępaty? Dobrze, Drugie dzieci stante w Czerzi, jeden za odnym przed tak stante jeden za odnem w takiej czerzi. Może być tak. Jak zaraz stoi tak i jeden za odnem. Znacie, wybaczy kolej z Na przykład za doprzastyję, jak przyszle. O was On O, stante, tak. Mhm. O. Dobre. Pytania do was pierwsze, drugie Dite. Kiedy moletwo i Ojca Nasz picza smesy i co robite Robimy znak Chrystusa? Tak a po po picza smesy jak już było za Chrystusa, do moletwo ojca nasz czynić modlitwów co robite Pokażę bł proszę przybliż na sekundę to bezaberu z czerchy. O pokaż daj tak wyższe ruki. O. Co jest je znak modlitwy. Składę ni razem na wysokości grudej i co jest modlitwa. Modlitwa picza z od na przykład w mes. Tak samo z takimi samymi rękami my pitchodymy do przyczastja, tak jak dzieci zaraz stająć w Czerzji, składać tak jak y, ruchy tak razem do modlitwy. Budlasko, drugi drugie dzieci. Weźmyć razem. I do pierwszego przysięcia, i do następnego przysięcia, czy to już będzie 99 raz, kiedy idę do przysięcia, czy 1991 raz idę do przysięcia, czy może idę już 2568 raz do przysięcia, czy w drugie, idę do, do przysięcia w równo i równej czerzji, no Dzieci chcą widzieć, тому stoję troszkę po ale idę do przysięcia, i pierwsza osoba, kiedy podchodzimy, że nie robimy znaku Chrysta czy innych gestów, nie ale podchodzimy, stajemy na kolino. co jaki jest drugi w Czerwcu, staje na kolino i pierwsza osoba podchodzi, potem następna i tak dalej. Podchodzimy spokojnie, zeszczelnie mówi: o tym, odpowiadamy, amin. I odkrywamy rod i wysuwajemy język, żeby nam pokław zeszczelnie a znajdźcie, czemu my robimy trzeba wysunąć język i wykryć rod. Bo wszyscy czy nam 99, czy nam 9, my je, Dziećmi Bożymi, jakich nas hoduje sam Chospoć. I nawet taka piosenka, że nas Chospoć hoduje, a hoduje swoją dytynku, dając w swoje ciało i krew przez ruchy świeszczanika. To mówić, odkrywaj harną rod mój język i nas Господь goduje. I kiedy podchodzimy do Przeczastia podchodzimy po czerzi, Może wam wdać. Podchodzimy, przyjęły przyczastia, idziemy na miejsce. Stań sobie tu. Dobra, a następna osoba jak czekaje, podedwijcie. Tut ja mają dać przyczastia, tu już jest gotowa, żeby przyjąć, składa nie rękę, a osoba druga w czerzi, to di o was, stanę na kolino my wszyscy ale druga osoba w cerkwi ty baczył. Dobrze, stani jeszcze raz na kolino. O właśnie, Stajemy na kolino i czekają przed dzwonoją przyjął czy przyjęła pryczastia, odwracają się na miejsce, ja już spokojno podchodzę. że nie trzeba e, czy coś rękami robić czy coś innego i tak dalej. własne znak stanie nie trzeba robić. Znajdźcie czemu i ważny, i jego też trzeba poważać. Czasami o czym zrobić w pospichu? I co wygląda, jakby my muchu prochanieli? Na przykład tak. Je, tak nie można. Innym razem, kiedy za blisko pidiędł i w miejscu to, żeby przyjąć przyczastia, a ze chowory tiło Chrysta, ja chcę zrobić z Chrystusa, a jeszcze jak w pospichu raz tak, dwa razy u mnie tak było, że mnie Майже з рук викинули і Кров Христа. То щоб уникнути цього, уже не робимо знаку Христа, тільки підходимо, з маємо складені руки до молитви, до подяки, до прославлення Бога, до e, благання, до просьби з милосердя, підходимо з руками, говоримо Амінь на слова, приймаємо причасти, вертаємося на місце. А друга особа в черзі, власне, тоді. staje na kolino, wydający cześć Jezusowi Chrystowi i Jego presety i krowi. Dobry drogie dzieci, bardzo wam dziękuję. Możecie powrócić na miejsce. My przedłużymy naszą modlitwę. I pamiętajmy, nie zapomnijmy nikogo, dziękować Bogu. Mamy wiele progań, mamy wiele rzeczy, co proszę, ale nie prosław proszować Boga i proszować Boga z wdzięcznością bo już to wola Boża dziękować jemu w Jezusie Chrystusie za wszystko nam daje i maleńkę i wielkie